Serowska jedzie po bandzie. O tych kadrach Roxie z mężem już jest głośno. Skandal tuż po ślubie. Serowska jedzie po bandzie. Mocne wyznanie o Cichopek. Wiem, co Marcin przeszedł z byłą żoną. Dominika Serowska udzieliła wywiadu. W pewnym momencie wspomniała o Katarzynie Cichopek. Nie gryzła się przy tym w język. O związku Dominiki Serowskiej z Marcinem Hakielem dowiedzieliśmy się pod koniec 2023 roku. Para niedługo później się zaręczyła, a w grudniu 2024 roku na świecie pojawiło się ich pierwsze dziecko, syn Romeo. Wcześniej tancerz przez kilkanaście lat był mężem Katarzyny Cichopek. W najnowszym wywiadzie Serowska podjęła temat byłej żony ukochanego. Nie hamowała się. Dominika Serowska w ostrych słowach o Katarzynie Cichopek. W rozmowie z dziennikarką portalu Świat Gwiazd Serowska przyznała, że z Cichopek nie pałają do siebie sympatią. Następnie wspomniała, że poprzednia partnerka Hakiela uznała, że zaprzyjaźni się byłą żoną ukochanego. Stwierdziła, że skoro z Marcinem jej nie wyszło, to może z Kasią jej wyjdzie, powiedziała z przekąsem. Ja sobie tego nie wyobrażam, tym bardziej, po tym, że wiedziałam, co Marcin przeszedł z byłą żoną. Dla mnie to by było dziwne, żebym miała się przyjaźnić z kimś, kto skrzywdził mojego obecnego partnera, powiedziała. MY się nie znamy. Ja generalnie wchodząc w ten związek, nie miałam żadnego zdania na temat tej osoby, bo tak jak mówię, ja jej nie śledziłam. Ona nie była moją wyrocznią czegokolwiek, co by mnie motywowało, czy chciałabym to oglądać, czy chciałabym się na tym wzorować, przyznała celebrytka. Dominika Serowska o tym, jak poznała Katarzynę Cichopek. Mówi o zakulisowych sprawach. W tym samym wywiadzie narzeczona Hakiela opowiedziała również o tym, jak poznała się z Katarzyną Cichopek. Miałyśmy tylko okazję się sobie przedstawić, jak byłam na pierwszym koncercie Heli, córki Cichopek i Hakiela, przypis Red, ale to było na samym początku naszej relacji z Marcinem.
On mnie na ten koncert wtedy zaprosił. Wymieniłyśmy się imionami i to ostatni raz, kiedy zamieniłyśmy ze sobą słowo, z tego, co mi się wydaje, wyjawiła Serowska. Nie miałyśmy okazji się poznać. I na tych wszystkich eventach nikt się ze sobą nie wita czule, nie ma po prostu żadnej relacji, powiedziała. Serowska dodała również, że nie wszystko wyciągane jest na światło dzienne. Jeżeli coś się nie dzieje w mediach, to nie znaczy, że tego nie ma. Moje różne wypowiedzi na temat tej pani są z tego względu, że różne rzeczy się dzieją za kulisami medialnymi. Ja po prostu wyrzucam te emocje, bo mówię wprost, co myślę i jaki mam stosunek do tego, podsumowała. Nie żyje Michael Madsen. Gwiazdor filmów Quentina Tarantino miał 67 lat. Zmarł Michael Madsen. Informację o śmierci aktora potwierdził jego agent. Michael Madsen zyskał popularność dzięki rolom w głośnych filmach Quentina Tarantino, takich jak Wściekłe psy, Kill Bill, Nienawistna ósemka czy Pewnego razu w Hollywood. 3 lipca do mediów dotarła przykra wiadomość o śmierci artysty. Nie żyje Michael Madsen. Wiadomo, co się stało. Znana jest już przyczyna śmierci aktora. Menadżer gwiazdora Ron Smith przekazał, że Madsen w czwartek rano przeszedł zawał. To właśnie ten atak doprowadził do śmierci 67-latka. Agent Madsena przyznał, że jego klienta znaleziono nieprzytomnego w jego domu w Malibu. O tych kadrach Roxy z mężem już jest głośno. Fani nie mogą się napatrzeć. 2 lipca Roksana Węgiel udostępniła na swoim kanale teledysk do nowego utworu Błękit. W oczy fanów od razu rzuciły się romantyczne kadry z Kevinem Mglejem. W komentarzach zaroiło się od zachwytów. Nowa piosenka Roxy Błękit to zapowiedź jej trzeciego i jak czytamy w informacjach prasowych w pełni dojrzałego albumu o tym samym tytule. Na premierę utworu czekało mnóstwo osób, a po komentarzach w sieci można wywnioskować, że jest to jedna z lepszych propozycji Roksany Węgiel. To jest chyba najbardziej emocjonalna i dojrzała piosenka w twoim wykonaniu. Mam ciary słuchając tej piosenki. Zdecydowanie top, czytamy na jej profilu. Sporo emocji wzbudził również sam teledysk, w którym wystąpiła nie tylko Roksana, ale również jej mąż Kevin Mglej. Komentarze mówią same za siebie. Roksana Węgiel zachwyciła swoich fanów. Teledysk z Mglejem rozwalił system.
Wszystkie ujęcia do klipu powstały nad morzem, w malowniczej, naturalnej scenerii. Roxy przez większość teledysku występuje sama, pozuje na plaży, na skałach i nad wodą. Dopiero pod koniec pojawia się jej mąż. Para idzie brzegiem morza, trzymając się za ręce, a finałowy kadr ukazuje ich w czułym, romantycznym objęciu. Wyglądacie przepięknie. Teledysk jest niesamowity i idealnie współgra z samym utworem, ten kadr na końcu. O matko, coś pięknego, Boże, jak cudownie się na was patrzy. Jesteście przepiękną parą, teledysk majstersztyk. Końcówka mnie rozwaliła, czytamy w komentarzach pod klipem. Fragmenty z teledysku znajdziecie w naszej galerii. Roksana Węgiel o nowym utworze. O czym jest Błękit? Piosenkarka przy okazji premiery odwiedziła największe polskie rozgłośnie radiowe. W rozmowie z RMF Max opowiedziała, co kryje się za słowami jej nowego utworu. To jest piosenka o miłości, ale z takiego punktu mam wrażenie duchowego, dlatego mówię, że ten tekst jest bardzo dojrzały. Jest to bardzo osobista piosenka, bardzo bliska mojemu sercu, więc bardzo się cieszę, że mogę się tym z wami podzielić. Klip nagrałam na Fuerteventurze. On nawiązuje do tego tekstu, jeszcze bardziej go podbija. W tym klipie jesteśmy z moim mężem, bo chodzi o tę szczerość i nie wyobrażałam sobie innego scenariusza na ten teledysk, tłumaczyła. A wy co myślicie o Błękicie? Będzie hit! Dajcie znać w sondzie na końcu artykułu. Bożena Dykiel otrzymała prestiżowe wyróżnienie. Aktorka miała łzy w oczach. Bożena Dykiel została uhonorowana własną gwiazdą w Łódzkiej Alei Gwiazd. Podczas jej odsłaniania aktorka była wyjątkowo wzruszona. Bożena Dykiel dała się poznać jako jedna z najbardziej rozpoznawalnych aktorek polskiego kina. Ostatnio przeżyła wyjątkową chwilę. Odsłoniła swoją gwiazdę w Łódzkiej Alei Gwiazd. Uroczystość odbyła się na ulicy Piotrkowskiej w Łodzi, a nowa gwiazda została umieszczona na wysokości numeru 61. Aktorka nie kryła wzruszenia i z trudem powstrzymywała łzy. Bożena Dykiel odsłoniła swoją gwiazdę w Łódzkiej Alei Gwiazd. Nie kryła wzruszenia. Bożena Dykiel ma na koncie ponad 130 ról. Dotychczas występowała w filmach, teatrze i telewizji. Pracowała z wybitnymi reżyserami, takimi jak Andrzej Wajda, Krzysztof Kieślowski czy Adam Hanuszkiewicz. Jej działalność artystyczna została doceniona. Podczas ceremonii w Łódzkiej Alei Gwiazd Bożena Dykiel była niezwykle wzruszona.
Z radością skierowała słowa do wszystkich zebranych. Dziękuję za to, że zaprosiliście mnie do miasta mojej młodości. To dla mnie niezwykle wzruszająca chwila, powiedziała. Aktorka klęknęła przed swoją gwiazdą i dotykała ją dłońmi. Skandal tuż po ślubie! Ukradli suknię ślubną żony Bezosa. Lauren Sanchez wybrała na swój ślub z Jeffem Bezosem aż 27 sukni ślubnych. Jedna z kreacji przepadła. Jest teoria, co się z nią stało. Jeff Bezos i Lauren Sanchez wzięli ślub 27 czerwca 2025 roku w Wenecji. O ceremonii i trwającej 3 dni imprezie weselnej miliardera i jego ukochanej mówi cały świat. Wszystko przez protesty mieszkańców Wenecji i ekologów, którzy grzmieli, że impreza nie tylko sparaliżuje miasto, ale też ma wpływ na ekosystem tamtejszej laguny. Więcej na ten temat przeczytacie tutaj. Mimo że uroczystość już się odbyła, nadal jest o niej głośno. Wszystko przez kolejny skandal. Suknia ślubna Lauren Sanchez skradziona. Lauren Sanchez wzięła ślub w sukni zaprojektowanej specjalnie na tę okazję przez słynnych włoskich projektantów Domenico Dolce i Stefano Gabbana. Kreacja była dopasowana, składała się z przylegającego do ciała gorsetu i podkreślała szczupłą sylwetkę panny młodej. Wyróżniała się także wysokim kołnierzem i szerokim rozkłoszowanym dołem, który ciągnął się z tyłu niczym tren. Koronkowa konstrukcja była zwieńczona z przodu i na plecach szeregiem drobnych guzików. Co ciekawe, suknia była inspirowana kreacją, którą Sophia Loren miała na sobie w filmie Houseboat z 1958 roku. Teraz okazuje się jednak, że Lauren Sanchez w dniu ślubu miała do wyboru aż 27 sukien ślubnych. Jak podaje Daily Mail, jedna z kreacji została skradziona. Kreacja miała zniknąć tuż po ceremonii. Nie podano jednak do informacji ani jakiej była marki, ani kto ją zaprojektował. Są jednak podejrzenia, kto mógł ją ukraść. Z zapisu monitoringu wynika, że jedną z podejrzanych może być elegancko ubrana kobieta, która nie była na liście gości, a której udało się przejść obok ochroniarzy. Ostatecznie kobieta została uprzejmie wyprowadzona, ale nikt nie spisał jej danych osobowych. Bądź na bieżąco, zaobserwuj oraz dołącz do naszej społeczności. Ciekawe najlepsze gorące ze świata gwiazd. Nie przegap najważniejszych wiadomości na portalu plotek.pl i śledź nas na Facebook, Instagram, TikTok i YouTube.